Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam dzisiaj na astrologiczną prognozę na miesiąc sierpień dwa tysiące dziewiętnasty. Miesiąc ma bardzo dobre, wyjątkowo dobre i szczęśliwe konstelacje, dlatego nazwałam go e, miesiącem e, szczęśliwych konstelacji. Po pierwsze, Merkury i Jowisz e, wyruszają w bieg prosty. Merkury już <clears throat> na początku miesiąca, czyli jeżeli chodzi o sprawy biznesowe, o sprawy zawodowe, o sprawy pieniędzy, o sprawy komunikacji, czy też wyjaśnień, będzie można już od nowiu wszystko uporządkować i wyjaśnić. Siła zaćmień poprzedniego miesiąca trwa jeszcze i będzie aż przez kolejne następne sześć miesięcy, czyli do grudnia, w którym dojdzie do następnej ba-, bardzo silnego zaćmienia na osi rak ko-, koziorożec. Będzie się pomału, będziemy to przepracowywać, tak może to określę, i na, następnie już w tym miesiącu, czyli od, od pierwszego razem z Merkurym, który wyrusza w bieg, w bieg prosty, następnie z Merkurym, który jedenastego wyrusza w bieg prosty, mamy z planetami, które znajdują się w znaku Lwa, Słońce, Wenus, Mars i później Merkury, przede wszystkim myśleć o szczęściu, o spełnieniu, o miłości, o radości i spełnianiu swoich życzeń serca. To będzie w pierwszej połowie miesiąca i następnie wszystkie planety przechodzą do znaku Panny i tutaj będzie można nie tylko zatwierdzić i stworzyć długofalowe, szczęśliwe projekty, ale także za-, zabezpieczyć się na wszelkich poziomach życia. Szczęśliwą konstelacją jest przede wszystkim połączenie Słońca-Wenus w znaku, <clears throat> w znaku Lwa, która trwa od szóstego, właściwie wcześniej mo-, można już powiedzieć od, od pierwszego aż do dwudziestego pierwszego. Słońce idzie pod, pod rękę razem z Wenus. Jest to przede wszystkim miłość, jest to szansa na przyjemności, na lado-, na radości, na luksus, na, e, nie tylko miłość, jeżeli chodzi o partnerstwa, ale także dogadanie się z dziećmi, przyje-, przyjemny czas z dziećmi, z przyjaciółmi, z kolegami, e, z, mm, z, ze znajomymi, poznanie nowej miłości, wejście w relacje, stworzenie kompromisów, czy też inne jakieś przyjemne akcje. Najlepszym aspektem całego miesiąca i wyjątkowym w tym roku jest przede wszystkim połączenie Słońca z Wenus i tworzący się trygon do Jowisza, który trwa od siódmego aż do dziesiątego. dziesiątego rozpoczynam Warszawy W Warsza- warsztaty w Warszawie, na które serdecznie zapraszam z tą najlepszą konstelacją roku. Lepszej bowiem konstelacji nie ma, jeżeli chodzi o wszystkie przedsięwzięcia, co tutaj rozpoczniesz, co tutaj zaczniesz, czy to są zaręczyny, czy to są oświadczyny, czy to jest ślub, czy to jest rozpoczęcie jakichś projektów zawodowych, prywatnych, finansowych, wyjście z jakąś inicjatywą, obojętnie co chcesz, żeby to się spełniło, wszystko jest tutaj uwieńczone sukcesem, wszystkie prze-, przedsięwzięcia oraz szczęście. Oraz szczęściem. piętnastego ósmego mamy pełnię w znaku Wodnika, która już jest po-, podkręcona większym ogniem, jednak jest to, ta, jest, jest to także konstelacja szczęścia. Pełnia stoi w opozycji do, do Wenus, do Słońca i do Marsa, przede wszystkim do Wenus w znaku Lwa. I tutaj znowu jest poznanie nowych osób, po-, poznanie, poznanie swojej miłości życia, a także bardzo dobre aspekty przede wszystkim dla, dla relacji. Będzie więcej dramatyzmu, dynamizmu, więcej ognia, więcej ekscytacji. Jednak wszystko może doprowadzić do, do szczęścia. Bardzo dobrą konstelacją. Jeszcze wcześniej może szesnastego ósmego należy uważać, czyli wszyscy razem, ponieważ Merkury znajdujący się w Lwie stoi w kwadracie do Urana. To jest razem z tą pełnią, która, którą będę także osobno omawiać. Jest to kwadrat kłótni, jest to kwadrat wy-, wypadków, czy też e, jakichś szybkich decyzji, które nie należy podejmować lekkomyślnie, ale właśnie dookoła tej pełni zastanowić się. dwudziestego pierwszego sierpnia super aspekt, wyjątkowy aspekt. Merkury stoi w trygonie do Jowisza, który jest już w biegu prostym i wszystko, co tutaj rozpoczniesz, także związane przede wszystkim z komunikacją, z biznesem, z zarabianiem, z wyjazdami, z, po-, z podróżami, z nauką, z przekazywaniem wiedzy, jest uchor-, ukoronowane totalną ekspansją. trzydziestego sierpnia mamy najlepszy nów Księżyca w tym roku, Słońce bowiem stoi w trygonie do Urana. To, co rozpoczniemy podczas nowiu trzydziestego sierpnia w znaku Panny, który jest przede wszystkim związany z pracą, z porządkiem, z uporządkowaniem, z dyscypliną, ze stałością znak Ziemi, ale także z uzdrawianiem. Na przykład rozpoczniesz e, jakiś temat leczenia, czy też e, będziesz chciał rozpocząć dietę, e, czy też zawodowe jakieś innowacje, wszystko, co jest związane albo z pracą, albo zawodem, albo z profesją, e, albo z pracą, to Tutaj trzeba liczyć nie tylko na zyski, fortunę, pomyślności, ale te wszystkie efekty od nowiu w znaku Panny mają charakter stały, nieodwracalny i przynoszący przede wszystkim blask, zadowolenie i sukcesy. Szczególnie ten, ten trygon Słońca do Urana. Dodatkowo mamy jeszcze z planetami w znaku, w znaku Panny. Merkury stoi właśnie w trygonie do Jowisza, Wenus w trygonie do Jowisza, Słońce w trygonie do Jowisza, Mars w trygonie do Jowisza. I to jest super, super konstelacja dla wszystkich znaków zodiaku związana ze szczęściem, z ekspansją, z radością. I teraz będę przedstawiać, co dla każdego znaku zodiaku. Drogie lwy, dla Was ten miesiąc jest bardzo ważny, bardzo ekscytujący i będzie się bardzo dużo działo. Z wielkim trygonem ognia od nowiu księżyca, czyli od pierwszego poruszane są tematy, przede wszystkim Twoje tematy, Twoich pragnień, Twoich życzeń, Twojego ego, podkreślenia tego, co jest dla Ciebie ważne, co jest życzeniem serca, gdzie chcesz się spełnić, co chcesz zmienić w swoim życiu, co jest Twoim pragnieniem. Słońce znajduje się w Twoim znaku do dwudziestego trzeciego, Mars do siedemnastego sierpnia, Merkury od jedenastego do dwudziestego dziewiątego i Wenus do dwudziestego pierwszego sierpnia. Takich konstelacji i takiego miesiąca jeszcze nie było. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, spełnienia wszystkich marzeń, ale wykorzystałabym jeszcze nie tylko ten nów, ale miesiąc przede wszystkim e, prawie do końca, tak? Czyli Merkury zostaje do dwudziestego dziewiątego razem z tymi planetami. Stwórz plany, które nie mają charakter słomianego ognia, co się zapala i coś od razu gaśnie, ale coś, co przede wszystkim e, zrealizuje te życzenia, które są dla Ciebie ważne. Masz bardzo dużo siły do siedemnastego sierpnia. Z Marsem to jest energia, to jest ognia, to jest ogień, to jest siła przebicia, to jest determinacja, że działasz, że inicjujesz, to jest seksualność, to jest miłość. Z Wenus przyciągasz pieniądze, przyciągasz miłość, przyciągasz te wartości, które są dla Ciebie ważne. Z Merkurym możesz zrobić wszystkie biznesy, możesz otworzyć własne działalności od pierwszego, czyli od nowiu. Merkury wyrusza w bieg prosty. Dla Ciebie jest jeszcze w raku tak jak gdyby za Tobą, jak gdybyś jeszcze coś planował, gdybyś jeszcze coś przemyślał, gdybyś, jak gdybyś jeszcze coś przygotowywał i następnie wychodzisz do, y, przechodzisz do działania, przechodzisz do realizacji.
Jowisz, który stoi dla lwa w trygonie, wyrusza w bieg prosty jedenastego sierpnia. Wszystko, co postanowisz, wszystko, co zainicjujesz od pierwszego, czyli od nowiu księżyca, który jest raz tylko w roku dla danego znaku, czyli dla Ciebie pierwszego sierpnia, jest na stałe, będzie przynosiło ekspansję, będzie przynosiło radości, jeżeli jest związane z Twoim życzeniem serca, z prawdziwą miłością, z tematami dziecka, z tematami marzeń z dzieciństwa, jest powiązany z Twoimi pasjami, z Twoimi hobby, z Twoimi zainteresowaniami, z Twoimi umiejętnościami. Jowisz, wyruszając od jedenastego sierpnia, gwarantuje przede wszystkim szczęście i spełnienie, spełnienie wszystkich marzeń. Ta masa konstelacji przede wszystkim do połowy pierwszego, do, do połowy sierpnia, czyli Słońce w trygonie do Jowisza, Wenus w trygonie do Jowisza, Słońce w koniunkcji do Wenus, jest prze, przede wszystkim daje Ci, to są konstelacje najlepsze, tak? Czyli konstelacje szczęścia, jeżeli ktoś chce wziąć ślub, jeżeli ktoś chce się zaręczyć, jeżeli chce, ktoś chce wystartować z jakimś projektem, jeżeli ktoś chce kupić dom, jeżeli ktoś chce kupić mieszkanie, zmienić pracę, założyć własną działalność, założyć własny biznes, zmienić pracę, wszystko, co postanowisz, musisz przede wszystkim zrealizować i wyjść z inicjatywą, zainicjować, tak, razem z Marsem do osiemnastego sierpnia. To się zrealizuje, to się spełni. Najlepsze dni to jest od szóstego do dwudziestego, do dwudziestego pierwszego, kiedy Słońce i Wenus przez ten cały czas wędruje ręka pod rękę w Twoim znaku. To jest, że będziesz zadowolony, że będziesz czuł się świetnie, że jest miłość przy Tobie, że jest e, harmonia. Jest e, wie, wielu z Was zmieni swój imidż, możliwe, że będziecie pracować nad swoim wyglądem, możliwe, że z-, zmienicie coś w urodzie, że inaczej obetniecie włosy, czy inaczej będziecie się ubierać, czy będziecie chcieli podkreślić swoją odrębność, swoją y, indywidualność. W każdym bądź razie ten miesiąc na, naprawdę razem z nowiem energię skierowałabym na siebie, na to, czego chcę, czego pragnie, a, pragnę, abym to zrealizowała, a szczęście jednocześnie nie będzie Ci na pewno przeszkadzać. Wręcz, wręcz przeciwnie, tutaj jest, że coś spadnie jeszcze dodatkowo potężnego, potężnie przyjemnego z nieba. piętnastego jest pełnia w opozycji, w znaku Wodnika. Ta pełnia, Księżyc stoi naprzeciw Wenus i znowu chodzi o miłość, znowu chodzi o ekscytację, znowu chodzi o oczarowanie. Dobrze, podczas tej pełni Merkury jest w kwadracie do Urana, czyli Możliwe, że będzie to związane z jakąś kłótnią, z jakimś nieporozumieniem. Uwaga, to jest konstelacja na drugi dzień, czyli szesnastego, wypadków, czy też właśnie jakichś niporozumie-, nieporozumień, jakiegoś chaosu, które finalnie dla Ciebie zakończy się dobrze, tak? Czyli obojętnie co tu, co tu się be-, będzie działo. Ta pełnia odbywa się w, w domu związków, w domu relacji. Chodzi o zakończenie jakichś związków. To mogą być zła-, związki przyjacielskie, to mogą być związki zawodowe. Nie musisz z wszystkim, z wszystkimi współpracować i kooperować. Wybierz tych ludzi, którzy naprawdę mają łączność z Twoim sercem, tak? Są połączone wartości. Tu może chodzić o nowe biznesy, tu może chodzić o nowe przedsięwzięcia zawodowe i finansowe, a dla niektórych z Was na pewno wejście w nowe relacje, co się będzie działo. Uran tymczasem bowiem stoi w kwadracie i będzie ustawiał w kwadracie się do wszystkich planet, czyli do Słońca, do Marsa, do Merkurego i do Wenus. Z Uranem jest temat przede wszystkim zawodowy, jest drogi powołania. Czy to, co robisz, te wartości, te aktywności, które wykonujesz, są naprawdę Twoim powołaniem? Czy to lubisz? Czy praca jest przyjemnością? Czy chodzisz do pracy przyjemnie? Czy może tutaj należy zmienić coś, tak? Ponieważ aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć jeszcze Juno jest w Twoim znaku i ten nów Księżyca. To jest potężny ładunek pozytywnie na-, nastawionych gwiazd, wręcz w szczęśliwych konstelacjach, które pomogą Ci i tym osobom, które jeszcze nie zdecydowały się na wejście na drogę powołania lub też robienie czegoś, co jest moim powołaniem, co lubię, co daje mi zadowolenie, co daje mi spełnienie, co daje mi miód na, na serce się spełnić, jest, że zawodowo i profesjonalnie to jest także Twój imidż, tak? Czyli jak się, ja nie imidż, ale jak się przedstawiasz, jak, jak się przedstawiasz światu, to jest Twoja reputacja, czy jesteś na swoim miejscu, czy czujesz, że, że władasz na, na, i ko-, kontrolujesz przede wszystkim to, co wykonujesz, aby praca była związana z przyjemnością i y, z radością. Saturn i Pluton, tutaj gdzie były zaćmienia w poprzednim miesiącu, jest jeszcze, że po zaćmieniach przez następne miesiące, jeżeli chodzi o dzień codzienny, także pracę u Ciebie, tematy zdrowia, organizację dnia codziennego jeszcze do grudnia będzie się powoli zmieniać, ale będzie tutaj coraz y, spokojniej. Twoje szanse są y, najlepsze w tym, w tym miesiącu. Jednak z tym wielkim trygonem ognia chodzi naprawdę także o zabezpieczenie, nie tylko o pomyślenie, o zadziałanie i zostawienie czegoś, ale przemyślenie, przeanalizowanie i później może od szóstego Do jedenastego, kiedy są te najlepsze konstelacje roku, abyś naprawdę to wykorzystał i przeszedł do działania, do inicjatywy, do realizacji swoich planów życiowych. trzydziestego bowiem odbywa się bardzo ważna pełnia w znaku Panny. Mars siedemnastego przechodzi do znaku Panny, Merkury przechodzi jedenastego, Wenus dwudziestego pierwszego z Twojego znaku do znaku Panny, Słońce dwudziestego, dwudziestego trzeciego i Merkury przechodzi trzydziestego, bo do trzydziestego stoi w Twoim znaku i u Ciebie razem z tą pełnią, z tym nowiem, przepraszam, bo to jest drugi nów po Twoim nowiu, chodzi przede wszystkim o spojrzenie na siebie. Jak widzisz siebie i jak postrzegasz siebie, czy wykorzystujesz swoje talenty, swoje możliwości do zarabiania pieniędzy. Tutaj będziesz sytuację porzą- finansowe porządkował. Tutaj popatrzysz na siebie realnie. Tutaj masz prze-, przede wszystkim wszystkie te pomysły, które na początku miesiąca się pokazały, wdrożyć w życie. Tutaj jest, że będziesz zarabiał więcej pieniędzy. Tutaj, że po-, podejmiesz inicjatywę przede wszystkim zmian, e, takich działań, które przyniosą Ci pieniądze, ponieważ chodzi tutaj o stworzenie nowych zabezpieczeń, ale zabezpieczeń w znaku Panny już na stałe i uporządkowanie. O realne spojrzenie na siebie, co naprawdę umiem, czy umiem tą pracę wykonywać, czy robię to tylko dla pieniędzy, czy powinienem to zmienić, czy powinienem zająć się tym. Może niektórzy z Was będą się obawiać, co będzie na przykład jak zacznę malować, co będzie jak zacznę śpiewać, co będzie jak zapiszę się do, do danej szkoły, czy chcę być aktorem, czy chcę być biznesmenem, czy chcę być nauczycielem. Może trzeba będzie się pouczyć, może się trzeba będzie douczyć, ale tutaj masz wszystkie możliwości, tak? Czyli co zainicjujesz, będzie tutaj wdrożone, wdrożone w real. Neptun bowiem, ten, ten drugi nów Księżyca w znaku Panny stoi w opozycji do Neptuna, ale w trygonie do, w trygonie do Urana. Twoje inicjatywy, Twoje działania, ale także spojrzenie na samego siebie, realne spojrzenie na samego siebie i pewność y, danych czynności, że wiem, że to umiem, wiem, że umiem pisać, wiem, że umiem liczyć, wiem, że umiem, nie wiem, jakimś tam plan, że umiem to, że umiem astrologię, że umiem co, coś innego, że jestem dobry. Podkreślenie przede wszystkim pewność siebie i motywacja da Ci szansę możliwości zarabiania pieniędzy i y, spojrzenie na siebie jako osobę wartościową. Miesiąc jest bardzo piękny, wykorzystaj wszystkie konstelacje, prze, przede wszystkim te do połowy, do połowy miesiąca dla y, siebie. Takiej konstelacji w roku jeszcze nie było. Kto chce realizować swoje marzenia, kto chce się oświadczać, kto chce iść na studia, śluby, inne zamierzenia, budowy domów i tak dalej.
Wszystko jest tutaj możliwe. Ja dzisiaj zapraszam serdecznie na warsztaty dziesiątego jedenastego w sierpniu. Tu będą także jeszcze te dobre konstelacje. Zapraszam Was do porad. Zapraszam na moją stronę w w w kropka astroveritas kropka com. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrypcji mojego YouTube kanału. Wszystkiego dobrego, pięknego miesiąca.